Witam Państwa bardzo serdecznie. Będę miała przyjemność prowadzić ten panel, ale zanim rozpoczniemy, to w kwestii formalnej, skoro mówimy o compliance, chciałabym zaznaczyć, że wszyscy uczestnicy tego panelu wypowiadają tutaj własne opinie i nie należy tych wypowiedzi utożsamiać ze stanowiskiem firmy, którą reprezentują. To tak, żeby się formalności stało zadość. Proszę Państwa, temat jest trudny, ale jest też bardzo szeroki. Postaraliśmy się go więc nieco zawęzić do takiego zagadnienia, które mnie osobiście bardzo interesuje, mianowicie jaki model compliance w farmacji, bo o tym tutaj rozmawiamy, jest najlepszym partnerem biznesu. Farmacja, sektor finansowy to są obszary najbardziej chyba regulowane pod względem compliance i właściwie chyba nikt nie ma wątpliwości, że te systemy compliance są w takich firmach, w takich przedsiębiorstwach koniecznością. Ten wymóg obrósł już w ogromną ilość przepisów, procedur, standardów. Paradoksalnie doprowadziło to do takiej swoistej dewaluacji miejscami, która również no, gdzieś tam niestety rzutuje chwilami na, na, na reputację przedsiębiorstw operujących w tym obszarze. Mianowicie troszkę biznes traktuje to jako przykrą konieczność, jakąś taką może niepotrzebną chwilami formalność. Z kolei świat zewnętrzny obserwujący nas wnikliwie twierdzi, że takie systemy nie są wiarygodne, prawda? No bo rzeczywiście można dużo rzeczy, jak to się mówi, papier wszystko zniesie, można dużo rzeczy odhaczyć, zaznaczyć w systemie. Pytanie, co za, to, za tym idzie i czy to jest wiarygodne, czy to spełnia swoje zadanie. No i czy jest wartościowe z punktu widzenia takiego zapotrzebowania społecznego w odpowiedzi na które te systemy powstają. W związku z tym moja refleksja jest taka, że oczywiście mimo, że te systemy, te wymogi gdzieś tam są centralnie narzucane przez różnego rodzaju instytucje, takie jak polskie organy, jak ustawodawca, który generuje kolejne wymogi, jak znana z swojej restrykcyjności w tym obszarze na świecie Amerykańska Komisja Papierów Wartościowych i Giełd albo Departament Stanu Amerykański, to jednak nie ma jedno, jednego standardu compliance. Przedsiębiorstwa budują swoje modele. No i pytanie, od czego te modele powinny zależeć, czy taki sam model powinien obowiązywać w różnych jurysdykcjach. Zależy to zapewne też od tego, czy przedsiębiorstwo w, w tym obszarze funkcjonujące jest przedsiębiorstwem globalnym, lokalnym, może funkcjonującym w kilku państwach. Inaczej to będzie wyglądało w każdym z nich. Czym my się powinniśmy kierować? I w związku z tym moje pytanie jest takie, jaki system będzie spełniał najlepiej funkcję dobrego partnera biznesu, jaka funkcja compliance będzie ją najlepiej spełniała, jakie są wady i zalety różnych systemów. W szczególności mam na myśli system compliance oparty bardzo rygorystycznie i sztywno na procedurach, systemach, w których różne rzeczy trzeba zaznaczać, wypełniać na czas, zgodnie z określoną instrukcją, versus taki system troszeczkę bardziej filozoficzny, oparty na takim mocnym kręgosłupie wartości w firmie, być może trochę mniej sformalizowany. I o to chciałam Państwa, moich panelistów dzisiaj zapytać. Pierwsze moje pytanie, dlaczego to jest tak ważne w branży farmaceutycznej? Dlaczego szczególnie w branży farmaceutycznej dobrze działający system compliance jest tak istotny? Weroniko.
Dzień dobry, Agnieszko, dziękuję za pytanie. W zasadzie jest to podstawowe pytanie, które powinniśmy sobie zadać, jeżeli myślimy o tym, czy wprowadzać system compliance, czy nie, czy, czy w zasadzie jest to zupełnie nierelewantne dla obszaru naszej działalności. Akurat tak jak wspominałaś, branża farmaceutyczna, branża medyczna jest jedną z takich bardzo, jednym z takich bardzo sensytywnych obszarów, bardzo specyficznych, jeżeli chodzi o, o, o i wytyczne, i wymogi. Dlaczego? Dlatego, że w grę wchodzą olbrzymie pieniądze, olbrzymie inwestycje, olbrzymie oczekiwania społeczne i po wielu, wielu latach musimy chyba zupełnie otwarcie powiedzieć, że percepcja społeczna branży farmaceutycznej, branży medycznej w Polsce, ale wydaje mi się, że również na świecie, wcale nie jest pozytywna. Myślę, że jeżeli użyję sformułowania kryzys zaufania w stosunku do firm farmaceutycznych, do tego, w jaki sposób one robią biznes, w jaki sposób funkcjonują na lokalnych rynkach globalnie, nie jest pozytywny i myślę, że system compliance, a w zasadzie nie tyle system compliance, co aktywności biznesowe, działania biznesowe, strategia biznesowa, która jest ściśle powiązana z etycznym zachowaniem, z podejmowaniem etycznym decyzji biznesowych, czy z podejmowaniem takich decyzji biznesowych, które uwzględniają również aspekt etyczny, jest po prostu kluczem do tego, żeby tę percepcję próbować zmieniać. I oczywiście sam program compliance jest tak naprawdę pewnym narzędziem, które może nas tutaj prowadzić i, i nawigować wśród bardzo różnorodnych uwarunkowań, które mamy na lokalnych rynkach, bardzo różnych uwarunkowań prawnych. Chociaż ja osobiście uważam, że system procedur, procesów taki sformalizowany, oparty o, o różne bardziej technologicznie za, zaawansowane narzędzia lub mniej. To jest tylko pewna baza, że tak naprawdę tą bazę potrzeba wypełnić treścią i wypełnienie tej bazy treścią, czyli takie pokierowanie naszym, naszymi działaniami firmowymi, takie pokazanie pracownikom, że misja firm farmaceutycznych, medycznych, która zazwyczaj jest skoncentrowana wokół klientów, wokół pacjentów, wokół poprawy standardów opieki medycznej na danym rynku, jeżeli nie jest podszyta właśnie etycznym podejmowaniem decyzji, pewnym mindsetem czy pewnym, pewnymi wartościami, które promujemy i uwzględniamy przy podejmowaniu decyzji biznesowych, to, to po prostu nie ma szansy funkcjonować. Więc podszycie, wypełnienie i żywienie systemów compliance, programów compliance etyką i wartościami jest tak naprawdę zapewnieniem zwiększenia ich efektywności. Myślę, że sam system oparty o odklikanie, załączenie pewnych dokumentów w takim albo innym systemie, podpisanie papierowej wersji jest po prostu niewystarczający.
Dziękuję Ci bardzo. No właśnie, ale jednak systemy. To ja chciałam teraz zapytać Adama o rolę compliance officera w całym systemie compliance'owym, zwłaszcza że Adam reprezentujesz globalny koncern, który z całą pewnością ma przeróżne systemy, procedury, które gdzieś tam pewnie Ty w różnych, na rynkach, na różnych rynkach, w tym w Polsce wdrażasz. Jaka jest rola compliance officera? Czy w ogóle mamy wyjście? Czy to nie jest tak, że jednak ten compliance officer musi być w takiej firmie policjantem?
Dziękuję, Agnieszko. Dzień dobry Państwu. Ja w, w swojej historii pracy w sektorze farmaceutycznym miałem to szczęście, <clears throat> że pracowałem zarówno w firmie, gdzie mieliśmy możliwość lokalnie rozwijać tego typu systemy, jak i w takiej, gdzie one rzeczywiście są narzucane z góry przez centralę. No i czy taka osoba, która jest odpowiedzialna za compliance w firmie, ma jakiś wybór, nawet w sytuacji, gdy, gdy no, systemy narzuca centrala? Moim zdaniem tak, ponieważ za każdym systemem, za każdym narzędziem powinien stać człowiek, tak? Powinna być osoba, która z jednej strony jest mm, takim agentem zmiany, tak? I wprowadza te, te odpowiednie postawy, wartości, pewną filozofię do, do organizacji. I to zdecydowanie właśnie jest według mnie rola compliance officera. A po drugie, no, musi być też takim pewnego rodzaju filtrem, który no, całą tą strukturę sformalizowaną przetłumaczy pracownikom, wyjaśni, po co to jest, dlaczego Co to jest ta corporate defense, którą no, firma musi posiadać i że to jest nie tylko dla dobra samej organizacji, ale też dla dobra pracowników. Więc zdecydowanie mamy wybór, jaką postawę przyjmiemy i moim zdaniem, jeżeli przyjmiemy postawę takiego policjanta czy takiego urzędnika, absolutnie nie zbudujemy kultury zaufania w firmie, nie doprowadzimy do tego otwartego dialogu pomiędzy no, pracownikami wszystkich szczebli i realizacja celów, które są stawiane systemom compliance, będzie dużo trudniejsza w takiej organizacji, tak? Więc zdecydowanie compliance officer to musi być ktoś, kto z jednej strony poskromi te systemy, no a z drugiej strony także będzie starał się w, przedstawić w przystępny sposób wartości, które, które stoją za tymi systemami i to, czemu one służą.
Mhm, czyli jednak, czyli jednak i systemy, i wartości, coś, co, co, co jest treścią wypełniającą te systemy, to zapytajmy teraz centralę, czyli Oskara, który jako centrala firmy wdraża te systemy globalnie. Jak w takim razie, zastanawiam się, brać pod uwagę pewne lokalne odrębności? Systemy może są trochę bardziej odporne na te lokalne odrębności, trzeba po prostu wypełnić i to się robi. No ale przecież wiemy, że nawet słowo etyka ma różne znaczenie w różnych kulturach. Jak w związku z tym z tym się uporać? Jak ty sobie z tym, z tą kompleksowością, Oskar, radzisz?
Dzień dobry Państwu. Agnieszko, dziękuję Ci za to pytanie, bo ono jest faktycznie bardzo ciekawe, tak? I tak naprawdę musimy tutaj popatrzeć na fundamenty całego systemu compliance, który w dużej mierze opiera się właśnie na etyce, na wartościach i na ich wspólnym zrozumieniu przez całą grupę, czyli jakby to, w co wierzymy jako grupa, działając w różnych miejscach, w jaki sposób rozumiemy pewne pojęcia wspólnie, jest fundamentem całego systemu. Dalej oczywiście idzie analiza ryzyka, dlatego że powinniśmy mieć zmapowane ryzyko korupcyjne i ono wiadomo, inne będzie w Polsce, zupełnie inne będzie tak w republikach postsowieckich, gdzie do dnia dzisiejszego się zdarza, że tak na drodze przekazanie łapówki policjantowi jest czymś zupełnie normalnym, tak? I tam się mandatów po prostu nie płaci, więc ryzyko, poziom ryzyka jest zupełnie inny. Dlatego w dalszym etapie do zrealizowania tego samego celu trzeba dobrać troszeczkę inne środki No i tutaj trochę taką inspiracją jest reklama Forda sprzed kilku lat, gdzie było takie bardzo fajne hasło Think locally, act globally. Czyli tak, patrzymy na to, co się dzieje na miejscu, natomiast pewne procesy są procesami, tak jak stwierdziłaś, globalnymi i te ramy systemowe, w które wtłaczamy organizacje, są, są wspólne dla wszystkich, z zupełnie innym rozłożeniem akcentów w zależności od, od danej jurysdykcji. No i tutaj to, co bym powiedział, że nasz system troszeczkę wyróżnia, szczególnie od firm amerykańskich, które przede wszystkim pilnują zgodności z regulacjami U S A, co jest związane w dużej mierze z dużym poziomem penalizacji, który widzimy po drugiej stronie sadzawki, jak się to ładnie mówi. Tak, no my się staramy jednak w naszych regulacjach wyważyć również to, żeby to, co, co wdrażamy, nie było niezgodne z lokalnym prawem, co powoduje, że pewne procesy pewnie poruszają się wolniej niż by, niż by mogły, natomiast no, jesteśmy w stanie w dużej mierze zagwarantować, że jesteśmy też zgodni z lokalnymi regulacjami w konkretnych jurysdykcjach.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Ci, Oskar. Wygląda na to, że to nie jest proste zadanie, wdrożenie takiego optymalnego, wiarygodnego, przystosowanego do, do biznesu systemu compliance. Co w takim razie mogłoby nam w tym trudnym zadaniu pomóc, we wdrożeniu takiej hybrydowej, hybrydowej konstrukcji? Ja się dzisiaj przysłuchiwałam trochę wcześniejszym dyskusjom i panelom. Parę razy w kilku miejscach pojawiło się takie sformułowanie sztuczna inteligencja. Czy myślicie, że ta sztuczna inteligencja mogłaby tutaj odegrać jakąś rolę? Adam, jak uważasz?
Dziękuję, Agnieszko. Ja ostatnio zetknąłem się z tym tematem właśnie w, w, w systemie compliance'owym funkcjonującym w firmie farmaceutycznej i, i, i muszę powiedzieć, że bardzo mnie to zainteresowało i osobiście wierzę w to, że, że tego typu rozwiązania no, mogą nam pomóc jeszcze bardziej odejść od tego stereotypu policjanta czy tej metody kija i przejść do metody marchewki, tak? Bo taki, takie rozwiązanie wykorzystujące sztuczną inteligencję czy jakieś uczenie się maszyn, tak, na podstawie danych, które, które wkładamy do tych systemów compliance'owych, które wspierają naszą pracę, no może po prostu przewidywać pewne zdarzenia, informować pracowników, osoby aprobujące pewne aktywności zawczasu o tym, że istnieje zwiększone ryzyko wystąpienia pewnych no, zdarzeń niepożądanych, czy wystąpienia pewne, pewnych nieprawidłowości i zapobiec im zawczasu. Tak? No, a nie ma nic lepszego niż prewencja, a nie no, reaktywne działanie. Tak? Więc to też moim zdaniem, to jeszcze nawiązując do tego, co, o czym mówiłem wcześniej, pomaga wprowadzić taką właśnie kulturę zaufania, otwartego dialogu, że my tu nie jesteśmy przede wszystkim po to, aby karać, ścigać, tylko aby edukować, rozwijać, informować i wspierać, tak? Bo ja tak właśnie w taki sposób widzę rolę compliance'u w firmie. Także zdecydowanie dobrze skonstruowane systemy, dobrze wdrożone, wykorzystujące te najnowsze rozwiązania, jakie daje sztuczna inteligencja i potężne bazy danych, zdecydowanie mogą okazać się pomocne.
Mhm, dziękuję Ci bardzo. Czy taki nowoczesny system compliance, który w odpowiedni sposób balansuje między tą rolą systemów i formalności oraz takim, taką prawidłową filozofią, kolokwialnie nazywaną mindsetem, czy to jest, Weroniko, Twoim zdaniem odpowiedź na ten kryzys zaufania, który no, od lat przeżywa branża farmaceutyczna?
Z pewnością tak, dlatego że ani jeden z tych systemów, czyli taki, który jest oparty właśnie na twardych narzędziach, procedurach, odklikiwaniu, podpisywaniu, to nie jest metodologia, która zapewni zgodność w dłuższej perspektywie, ani bardzo luźny system w oparciu tylko o, o przekonania, pewne wartości i, i misję danej firmy. To nie są systemy, czy to nie są, to nie są elementy, które mogą funkcjonować zupełnie oddzielnie. Więc ja osobiście postrzegam te dwie formy jako, jako właśnie współistniejące, będące w pewnym sensie powiązane ewolucją. Ewolucją dlatego, że stosunkowo łatwo jest zacząć od ustalenia procedur, wdrożenia pewnych procedur, umówienia się na określone postępowanie w określonym przypadku, tak? Jeżeli nie mamy sprecyzowanych, sprecyzowanej ścieżki postępowania, jeżeli chcemy, nie wiem, pozyskiwać usługi i zaczynamy tak naprawdę od zera w firmie, to stosunkowo łatwo jest wprowadzić jakiś, jakąś procedurę działania, jakiś proces. Natomiast po to, aby taki system był efektywny, żeby te ryzyka, które są bardzo różne i, i w zależności od, od dynamiki środowiska zewnętrznego, od dynamiki procesów wewnątrz firmy, żeby właśnie nie działać reaktywnie, ale też koncentrować się na tej prewencji, o której wspominał Oskar, jak i Adam, te systemy muszą być żywione czymś dodatkowo. I właśnie dla mnie ta dbałość o to, żeby wyznaczać tak zwany tone at the top, żeby pokazywać, że decyzje biznesowe w firmie są podejmowane nie tylko w oparciu o, o, o cyfry i o finanse, ale również z uwzględnieniem pewnych aspektów etyki w biznesie. To pokazuje zarówno naszym pracownikiem, że, naszym pracownikom, że ta misja, którą mamy i dbałość o klienta, o pacjenta, to nie jest tylko frazes i e, ozdoba ściany, tylko faktycznie jest to firma, która, e, która realizuje to, o czym e, mówi i, i uwzględnia zarówno e, aspekty biznesowe, finansowe, komercyjne, jak i również te tak zwane ludzkie. To ma na pewno olbrzymią wartość i olbrzymie przełożenie na to, w jaki sposób postrzegają pracodawcy, pracownicy, ale również w jaki sposób postrzegają daną firmę wszyscy inni interesariusze, łącznie z tą opinią publiczną, od której rozpoczęłyśmy.
Dziękuję Ci bardzo, Weroniko. Ja myślę, że musimy się już pokusić o jakieś podsumowanie, bo mamy niewiele czasu, a chciałabym jeszcze bardzo zostawić czas na pytania. Mam nadzieję, że takie się pojawią. No, dla mnie z tej dyskusji jest oczywiste, że jedno nie może istnieć bez drugiego i skuteczny, efektywny system compliance to jest taki, który jest oparty na pewnych formalnych narzędziach pozwalających na dokumentowanie zabiegów przedsiębiorcy o to, żeby, żeby wykonywać biznes etycznie, żeby być zgodnym z prawem, żeby nie zawieść zaufania społecznego, ale one muszą być wypełnione treścią, muszą być oparte na autentycznych wartościach, tak żeby pracownicy, którzy podlegają tym wymogom, bo to przecież ludzie tworzą miejsce pracy, autentycznie wierzyli w, w, w te treści i, i postępowali zgodnie z nimi. To jest moja pierwsza konkluzja. No i oczywiście od uważności we wdrażaniu tych systemów bardzo zależy, na ile one będą wiarygodne, efektywne, czy nie wylejemy przysłowiowego dziecka z kąpielą. Także y, oczywiście pewien spójny system, nieprzeoczenie żadnego z wymogów jest niezwykle istotne, ale też pewna sensytywność i uważność w stosunku do lokalnej kultury, lokalnych zwyczajów, no po to, żeby nam ten compliance gdzieś nie, nie zszedł do podziemia, tylko żeby rzeczywiście żeby rzeczywiście był efektywnie wdrażany. No i cóż, bądźmy nowocześni, czyli nowoczesne rozwiązania, przyglądajmy się, się im. Prawnicy często mają do tego awersję, ale muszę przyznać, że ja z czasem też się przekonuję, że one mogą wiele zmienić, także być może sztuczna inteligencja, będziemy się temu wnikliwie przyglądać. Bardzo Wam dziękuję za ciekawą dyskusję i czekamy na pytania.